Hej, cześć, siemanko, z tej strony janusz olx i dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek. Dzisiaj wyruszamy na ogromną wyprawę. Tak, to będzie ogromna wyprawa. Przepraszam was, ale było małe cięcie. Okej, dzisiaj, jak wam mówiłem na samym początku, robimy ogromną wyprawę. Wow, mam 29 level, pójdziemy do Netheru. Musimy sobie wszystko wziąć. Musimy mieć 30 level. Patrzcie na moje uzbrojenie. Się uzbroiłem jeszcze, tu dodałem sobie takie beczki do dekoracji. One bardzo ładnie wyglądają. Patrzcie, w tej skrzynce skrywa się wszystko, co jest nam potrzebne. Patrzcie. Widzicie to? Mamy połowę, mamy jeszcze, brakuje mi hełmiku, bo nie starczyło mi levela. Okej, więc teraz wezmę sobie mieczor. Nie ten, więc patrzcie, jaki mam mieczor. Ostrość 4, zaklęty ogień 2 i odrzut 2. To jest według mnie najlepszy miecz. Fortuna 2, niezniszczalność 3 i wydajność 3. Oraz niezniszczalność 3, jedwabny dotyk, zmora czworonogów i wydajność 4. To jest chore. A łuk, moc 4 i nieskończoność 1. To jest dla mnie jak najlepsze wyposażenie. Wow. Okej, wezmę sobie tylko tarczę. Tarczę i wodę. Okej, zakładamy sobie połowę naszej zbrojki. Okej, enchantowana zbrojka. Brakuje mi tylko hełmu enchantowanego i możemy lecieć. Zenchantuję sobie go na 3. Nie, nie, kot, nie wychodź. Gruby kocie. No gruby kot! Jaki on jest? Nie wierzę, no i on uciekł. Ale nie martwcie się, koty wracają, więc on wróci. On będzie wariował jak zwykle. Okej. Musimy iść do naszego starego domu, gdzie jest portal. Tam, jak pamiętacie, gdzie jest stary portal. O, okej. Jest tutaj stary portal. Wow, dobra. Dobra, wchodzimy do Netheru. Wow, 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 wow. Ej, nie, kot nie wchodź tu. Kot, tam jest niebezpieczne miejsce. Nie ma, ej, jak kot wejdzie, to jest przesrane tu. Przepraszam was, widzowie. Czy kot tu wejdzie? Nie! Kot tu Okej, kotem na razie nie będę się przejmował. On wróci, mówię wam, bo koty wracają. Są tu pigmeny. Nie, nie ma pigmenów. Aj. Jedyny jaki widzę ten, to kwarc, to widzę tutaj, bo inaczej nigdzie indziej nie widzę. Wszystko inne skopałem. No, do 30 musimy mieć. Jest 30? Nie ma 30, jeszcze trochę. No, jest 30, dobra. Jest 30, więc lecimy. O, tutaj był, a dobra, nie, to ten kwart, dobra. Spadamy chyba. Czy tutaj nic więcej, nic nie ma? Nie ma nic. Dobra, lecimy z powrotem. O, dobra. Lecimy na ogromną wyprawę, ludzie. Naprawdę, to jest ogromna wyprawa. O, nie tędy, tutaj. Tutaj wracamy. Ej, co jest? Okej, jestem. Okej, mamy 30 level, więc lecimy z całych sił do naszego domu. I za 5 minutek się widzimy. Okej, jesteśmy już przy naszym tym. Musimy mieć trochę lapisu. Mam trochę lapisu, okej. Idziemy do naszego enchanta. I pokażcie, co ja mam tu na 30 level. Chwila. Okej, mam tak. Mam ciernie 1, ochrona od wybuchów. I za 30 ochrona od wybuchów. Słabo trochę, kurde. Słaby ten hełmik, ochrona przed wybuchami jest słaba. Musimy zenchantować coś, nie wiem co, zenchantujmy jakąś siekierę sobie zenchantujmy. No najsłabsze co jest i może się odmieni. Dobra, dajmy to. Warstwa godów, niezniszczalność, okej. O, nie, ile mamy? 29, o nie! Nie starczy nam, to trudno. Dobra, to i co mamy? Oddychanie 1, ciernie 1, ciernie 1. Mamy ciernie 1, okej. Ciernie 1 może być, mi się podoba. To sobie zostawiamy. To sobie także zostawiamy. A nie, to wyrzuciłem. Chwila, okej. Czyli bierzemy wszystko, co jest w naszej skrzynce. Co wie, i będziemy lecieli. I oczywiście zaraz zrobię sobie zdjęcia kordów. Wow. Wszystko, co jest potrzebne na naszą wyprawę. Dużo wody. Mamy kompas, jakbyśmy się zgubili. Strzały.
Dobra, wezmę sobie jeszcze jeden kilo z jedwabnym dotykiem. Strzały też biorę. Patrzcie, znowu z wody mam shulker boxa. Ja, to jest chore. Teraz, teraz, teraz Minecraft tak na łatwo daje shulker box, okej. Drewno to sobie wsadzimy tutaj, to też. Pochodnie to i kompas też. To też. Okej. Na razie to tyle. Drugi kilo w zapasie też sobie zostawię tutaj. To jest tak ten. I ziemię sobie dodam tutaj. Okej, ustawmy sobie to wszystko, dodam sobie wodę. Jedzenie tu, to, to i jakieś pochodnie tu. Jaskiń nie będę zwiedzał, więc mówię wam od razu. O, widzicie, mam kilo z Fortuną 2 i niezniszczalnością i wydajnością. To jest chore. A mam fulla, full secik. Więc ja wam pokazuję. W którą... O nie, pada deszcz. Pada deszcz. Okej, musimy to przeczekać. Okej, ja wam już pokazuję, gdzie będziemy lecieli. Dokładnie będziemy lecieli w tamtą stronę, na tamte góry. O, jestem mega zajarany, bo to jest taka pierwsza wyprawa, taka mega duża. W następnym odcinku pewnie będę już robił, jak to się nazywa? Będę już robił tablicę dla subskrybentów. Możecie pisać, na jakich blokach chcecie być. Okej, my już lecimy, więc sorry, przepraszam was za to, że mam takie lagi. Ale niestety. Polecimy sobie w tamtą stronę. Będziemy tam ciągle lecieli. Raz tu bardziej gdzieś w tą stronę będę chciał lecieć. Co znajdę fajnego, was powiadomię. Będę różne rzeczy sobie zbierał. Okej, nie będę wam pokazywał całego mojego, widzicie, zwiedzania. Tylko będę wam pokazywał to, co mi się uda znaleźć. Jest kolejna! To jest dosłownie kolejna wioska obok mojego spawnu. Wow, ej, tego się nie spodziewałem. Kolejna wioska. Wow, obrabujemy ją, fajnie. Dobra, kozak. Jak my tu kolejną wioskę już mamy od razu. Ale ono jest dużo, ej, sztos. A tu biorę wszystko, o, co to jest? Nie wiem, wezmę sobie. To sobie wezmę, co to jest? To jest... O, nie wiecie, czego nie wziąłem? Nie wziąłem łopaty. No, nie wziąłem łopaty, to jest w ogóle terakota. Okej. Pozwiedzajmy sobie te domki. Zaraz po...
Tam jest w ogóle golem, ujo. Ja się boję. Nie będę zbierał żadnych łóżek i tak dalej. Po prostu chcę sobie zebrać siano z domów. O, jest skrzynka, co jest w niej? Bierzemy wszystko, jabłka, jedzenie. Jedzenie zbytnio nie jest mi potrzebne w tym wypadku, ale biorę zawsze, zawsze jedzenie. Prawda? Okej. Dobra. Okej. No co ja się buguję sam w sobie. O, jest golem. Okej. To jakaś uzbrojona wioska widzę. Tak dosłownie, bo mój dom jest gdzieś tam. Nie chce mi się wchodzić przez drzwi, ja tu jestem wandalem, więc... O, mówiłem, będzie skrzynka, buty. Tylko buty, serio? To ja tu chyba byłem. Tam coś jest? Nie ma. Okej. O, jest dzwon! Wezmę dzwona do naszej wioski, kozak. W naszej wiosce chyba nie ma dzwona. A dzwonu villagerów jest bardzo drogi. Patrzyłem ostatnio, chciałem kupić i on jest mega drogi. I co to jest za dom? Co to jest? To jest terakota, aha. To jest ta cała terakota. Ona ładnie wygląda, ale zniszczymy ten domek. Bo no, ta terakota ładnie wygląda i chciałem sobie mieć. To też sobie wezmę. Będę miał moich takich villagerów, okej. Tych terakot nie chcę zbierać. To coś jest? Są biblioteczki, więc na pewno lecimy tutaj. Nie, ale to jest ten piec. Dobra, biorę to wszystko. Okej, bierzemy. To jest ten gładki kamień. On się chyba w szlifiarce robi, więc go sobie też wezmę. Okej, już mamy dość dużo rzeczy jak na sam początek. Tam są dynie. Ale też idę sobie wziąć. Patrz, jak to teraz szybko kopię. Ty rachciach i tego nie ma. Jeszcze mam jedwabny dotyk, to jest mega kozak. Enchant. Chory enchant. Okej. Coś jest? Nie ma, dobra. Zobaczmy sobie kompas mój. W ogóle wsadźmy już sobie te rzeczy do szalkerowej skrzyni. Ja tu już mam tyle rzeczy, a ja mam tylko jednego szalkera, więc... Słabo. Do razie czego będę wyrzucał niepotrzebne rzeczy. Dobra. Bierzemy szalkera. A nie, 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 miałem wyciągnąć z szalkera jedną rzecz. Chodź, szalker. Co jest z szalkerem? Czemu? Co jest, czemu? Dobra, mogę szalker. Ej!
Jestem geniuszem. Nie, mam to, dobra. Mam kompas. Ja tak myślałem, że kompasu już nie mam. Dobra. Siup, mamy. I w którą stronę jest do naszego domu? Tam jest nasz dom, czyli my lecimy dalej w tą stronę. Okej. Okej, my lecimy dalej w tamtą stronę. Dokładnie pamiętam nasze kordy, więc na spokojnie. Dużo pewnie będzie też tutaj jezior. Okej. Szukamy dalej, szukamy dalej. Może jeszcze coś znajdziemy fajnego. Musimy sobie tu przepłynąć. Pomogę sobie trochę. Bo nie chce mi się... O. Siup. O. Janusz Parkurowiec. Nie chce mi się powoli... O, nie wyszło. Doskoczę tak jak myślicie. Jeśli doskoczę tam, to zostawcie łapkę w górę. A jak nie doskoczę, to też zostawcie łapkę w górę. Dobra, Janusz Parkurowiec. I siup! O, widzicie, doskoczyłem, więc musicie zostawić łapkę w górę. Dla mnie. Okej. Ten czerwony kwiatek też sobie wezmę, bo to jest barwnik, on mi się przyda dość. Dobra. Ale tego go wywalę, bo go jest dość dużo. Okej, no dobra, w sumie. Po co mi kwiatki? Dobra, lecimy dalej. Tu jest dość duży kawał tego lasu dębowego, brzozowego, więc jak znajdę coś ciekawego, od razu was powiadomię. Patrzcie, znalazłem mega fajny kanion. Patrzcie, jaki on jest ogromny. Boję się, że spadnę. On jest mega duży. Dobra, my lecimy już znowu. Będziemy lecieli w tamtą stronę. O tam. Więc zaraz się widzimy. Poszedłbym sobie na chwilę po jakieś może diaksy albo jakieś diamenty najprędzej. Bo potrzebowałbym trochę, ale nie będę was zanudzał. Zejdziemy sobie tu, jak nic nie będzie. Albo jak trafię na lawę, to będzie przesrane. O, o. Jest cave! Mamy cave'a! Wow, to jest weźmie w kanionie, to jest w ogóle lawa! Ej nie, to jest w ogóle opuszczona kopalnia! Patrzcie na to! To jest opuszczona kopalnia! Ja, Janusz to jednak ma farta. Ja to mam szczęście do tych jaskiń. Ciągle je znajduję. Jest skrzynka, wow. Co będzie w niej? Otwórz. Co to jest? Powolne opadanie, ochrona od zaklęty ogień. Co to jest? O ja. Patrzcie, co mamy. Jeszcze jest burza. O ja. Patrzcie, co mamy. Skrzynka.
O ja. Nie wierzę, tu w ogóle jest cave'ik kolejny. Ja mam takie szczęście do tych jaskiń randomowych. Nie no, bez przesady. Ja ci, Janusz, ty to masz farta. Ja mówię to sam do siebie, ale ja naprawdę mam farta. No, idź wodo. Dobra, mamy kozak, kolejna książka do kolekcji. Dobra, musimy wracać już, bo nie chce mi się zwiedzać tych wszystkich kopalni. A tak jest dużo, jeszcze jest burza. Nie wiem, czy wy to słyszycie. Tu jest lawa. I w ogóle jak to ładnie wygląda. Ten cave'ik. Kusi mnie, ale nie, bo dzisiaj mam wyprawę. Niestety dzisiaj mam wyprawę, więc nie mogę nigdzie pójść. O, ale ja się tak randomowo wkopałem, ale fart. Dobra, lecimy z powrotem do góry. Ja, random wkopanie. Ja, kopalnia. Myślałem, że jakieś diaksy będą. Niestety diaksów nie było. Trudno. Nie dziwmy się, bo jesteśmy na 60. poziomie już teraz. O, jest, leje. Musimy to przeczekać. Dobra, pogoda się polepszyła, więc lecę szukać dalej. Widzowie, dobiliśmy dwa koła kratek. Już przeszliśmy. Jest mega kozacko, ale nic nie znalazłem. Szukam już chyba z 15 minut. Jak widzicie, to jest ciągle pełne morze. Tu nic nie ma. Nie ma nic. W wodzie nikt nie jest. Co to jest? Co to jest? Widzowie, ja tam nic nie widzę, ale próbuję tam wskoczyć. I zrobiłem tam mini dziurę, ryzyk fizyk. To się mówi, a nic tu nie ma. No nie. Jest skrzynka! Wow, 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 ile rzeczy! To jest wędka! I nie, bo się topię, topię się! Topię się! Wow, tam była wędka, widzowie, widzieliście to? Tam była wędka. Idziemy po nią, dobra, lecimy po nią. Co to jest za wędka? Niezniszczalność, to jest słabe. Ale dobra, bierzemy to, bierzemy wszystko. Wow, dobra. Biorę to tutaj, to tutaj. O nie, bije mnie, bije mnie, bije mnie. Musimy uciekać. Wow, ej, ale nigdy takiego czegoś w Minecrafcie nie widziałem. Na razu wam mówię, więc to jest w ogóle dla mnie coś nowego i Mgła w Minecrafcie, wow. I jeszcze deszcz pada. Okej, płyniemy dalej w tamtą stronę, więc jak znajdziemy coś ciekawego, od razu was powiadamiam. Widzowie, zrobiłem sobie łódkę i płynę. I patrzcie, co znalazłem. Tam jest statek. Tam jest statek. Więc ja sobie w ogóle wezmę tarczę. Na statku mogą być mapy, więc wow. A mamy tu statek zatonięty. O nie, ej, czemu tak ciemno się stało? Wow. Jest noc w ogóle, musimy to przeczekać. Dobra, widzowie, zaraz do was wracam. Widzowie, znalazłem w ogóle dwie śmieszne rzeczy. Patrzcie, tam coś jest świecącego i tu jest statek. What the fuck? Dobra, na razie płyniemy do statku. Wow, dobra, jesteśmy w statku. O nie, bo ja boję się, że utonę. Ja nie mam. Nie mam. No dajcie mi chwilę, zaraz będę. Widzowie, tam, co widzicie, jak tam się świeci. Tam jest, ja to widziałem, tam jest jakby podwodne miasto, ale tam akurat nie iść nie będziemy. Teraz wskakuję sobie do łódki, do której dosięgnę ją? Nie dosięgnę, to musimy się podbudować niestety. Okej. Mogę teraz wejść do łódki? Jeszcze nie mogę. O, mogę, dobra. Ej, no nie mogę. Dobra, wyjdź z łódki. Dobra, ja jestem w łódce. I teraz będziemy płynęli właśnie w tamtą stronę. O, w tą. Bo widzę, że tam są jakieś już wysepki. Coś tutaj może być. Okej, jakoś na razie nic tutaj nie widzę. To jest jakby zwykła chyba wyspa. Nie wiem, czy opłaca się tam iść. Nie wiem, czy opłaca się tam iść. Wyjść z łódki, okej. Chyba nie. Chyba nie. To chyba się nie opłaca. Dobra. Co to tam jest? Kolejny statek! Dobra, nie, ja tam lecę, gościu. Nie, ja tam lecę. Tam jest statek na statku, okej. Wchodzimy do łódki. Ej, łódka, dobra. Idziemy tutaj od tyłu. Tam jest kolejny statek, jeśli nie widzieliście, widzowie. Już wam pokazuję, widzicie to? Teraz pode mną na ekranie. Pod wodą. To jest statek na stówę. Nie, to nie jest statek. To nie jest statek. Co to jest? Nie, co to? To jest jakaś. A nie, to jest.
Ale w sumie czegoś takiego to ja jeszcze nie widziałem. Co to jest? Chwila. Chwila, chwila, chwila. Muszę się wynurzyć, okej. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Wow. Takiego czegoś to jeszcze nie widziałem. Dobra. Lecimy na sam dół, lecimy na sam dół, lecimy na sam dół. Czy tutaj coś jest? Lecimy na sam dół. I co? Coś, jest coś tutaj? Nie wiem. Tak sądziłem, że tutaj nic nie będzie. Okej. Wypływamy do góry, bo mnie zacznie bić. Ała! Dobra. Ja płynę dalej, ale zniszczę sobie łódkę. Teraz pójdę trochę na ląd. Więc jak coś... Fajnie. Łódka mi ucieka, okej. Jak znajdę coś ciekawego, za chwileczkę do was wracam. Ludzie, patrzcie, co znalazłem. Lodowy biom. <laughs> Haha, lodowy. Patrzcie, to jest prawdziwy lód. O nie, ej, ale ja mam jedwabny dotyk. Ej, chwila. Bo ja mam chyba jedwabny dotyk i będę mógł sobie to wziąć. Chwila. Czy ja mam jedwabny dotyk na tamtym? Dajcie mi chwilkę. Mam jedwabny dotyk. O, nie wierzę. Ej, to jest mega dobre. Chwila, ja muszę odłożyć sobie kilka rzeczy. Okej, a nie mogę dać tu. Co jest? Okej. Dajcie mi chwilę. Patrzcie, teraz ja mogę to wykopać. To jest jedwabny kilof. Mogę! Wow, będziemy mieli lód. Ale sztos. Będziemy mieli lód. Ja sobie trochę tylko pokopię, żeby mieć lód. Ale what? Lodowy biom, lodowy biom. Lodowy biom. Jestem mega zadowolony. Mamy lodowy biom. Okej, i ile już tego mamy? Mamy 23 lodu. What? What? Dobra, daję sobie tego jak najszybciej do shulker boxa. Musimy to schować. W ogóle tory mi są niepotrzebne. To mi jest niepotrzebne. Wagonik sobie też mi nie jest potrzebny. To też mi nie jest potrzebne. Węgiel sobie wezmę. Glina też nie jest mi potrzebna. To też nie jest mi potrzebne. To też, to też. Tory może być. To też mi jest niepotrzebne. To też. Okej, też śmieci sobie wywalę. Tylko że to wziąć. Dobra, to mam. Okej, idziemy szukać dalej. Widzowie, patrzcie, co znalazłem. To jest rafa koralowa. Wy to widzicie, to jest rafa koralowa. Ja idę sobie trochę pozbierać tych raf. Patrz, jak to jest ładnie. To jest ten koralowiec. Czy mogę go zebrać? Proszę. O nie, on będzie strasznie długo. O nie. Kurde, nie mogę chyba tego zebrać. To jest długo trwa. No nie, nie będę mógł tego zebrać.
Widzowie, będę powoli wracał i chyba tak, już przeciąłem ponad 3000, 4000 kratek. To jest chore, naprawdę. Będę wracał już do domu, nie będę wam pokazywał cały czas, jak będę płynął i chodził, bo to jest naprawdę męczące. Okej, więc widzimy się już gdzieś w okolicy mojego domu.